Dzień dobry. Zapraszam do toruńskich fortyfikacji, e, zwłaszcza tych dziewiętnastowiecznych, bo właśnie te od wielu lat wzbudzają zainteresowanie zarówno samych mieszkańców, jak i turystów przybywających do Torunia. Zachowane w dobrym stanie forty, schrony czy baterie artyleryjskie są nie lada atrakcją dla miłośników historii, wojskowości i inżynierii. Nie wszystkie są ogólnodostępne i stąd pomysł autorów na książkę, książkę zatytułowaną Forty piechoty twierdzy Toruń. Autorami są Mirosław Giętkowski i Adam Kowalkowski. Książka, publikacja nowa, wydana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I to też dopowiem, że ta książka, czy można powiedzieć album, bo to jest oczywiście sporo, sporo zdjęć, jest kontynuacją cyklu poświęconego dziełom fortecznym twierdzy Toruń i właśnie już ukazała się wcześniej publikacja o fortach artyleryjskich. Tutaj mamy forty piechoty. No i tutaj w albumie znajdziemy oczywiście zdjęcia obiektów, tak? Są to zdjęcia przedstawiające stan obecny. No i rzeczywiście trzeba podkreślić, że te zdjęcia świadczą o bardzo burzliwej cywilnej przeszłości. Zdjęcia są robione w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Znajdziemy w publikacji zawsze krótką historię i charakterystykę stanu zachowania fortu. No i tak oczywiście tutaj też prezentuję mapę fortów toruńskich. No i można tak sobie prześledzić poszczególne forty, może fort ósmy. Tutaj jeszcze też dopowiem, że właśnie jest nazwa polska, tak? Akurat Fort ósmy to Kazimierz Wielki. Jest nazwa polska, nazwa niemiecka, lata budowy. Fort ósmy powstał w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Też kiedy była wykonywana modernizacja oraz podany jest dokładny adres tego fortu. No i właśnie też mam przed sobą zdjęcia. Tutaj jedno ze zdjęć Fortu ósmego prezentuję. Konstrukcja fortu już podczas budowy uwzględniała specjalne warunki odpornościowe, między innymi posiadał betonową płytę detonacyjną o grubości jednego metra. No i ten, ten fort, tutaj też można przeczytać informację, że jest akurat silnie zdewastowany, a w czasie wojny stanowił obóz dla ludności polskiej. Tutaj może jeszcze jeden fragment przeczytam z albumu. Fort ósmy jest ogólnodostępny, jednak ze względu na znaczne uszkodzenie elementów murowanych oraz wodę zalegającą w koszarach szyjowych i poternie głównej, przy jego zwiedzaniu należy zachować szczególną ostrożność. Tak, także no, ale tak się patrzy na te zdjęcia, to rzeczywiście widać, czuć ducha historii. Momentami są one takie wręcz trochę przerażające. No zajrzyjmy do innego fortu, do fortu szóstego tym razem, tak, Fort szósty. Fort szósty, polska nazwa to Jarema Wiśniowiecki. I jest to fort również zbudowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. I przeczytam fragment o forcie szóstym. Do dziś w całości zachowały się wszystkie obiekty kubaturowe fortu, z wyjątkiem wysadzonych kojców w przeciwskarpie. Na szczególną uwagę zasługuje częściowo odkopany lewy barkowy schron pogotowia z widoczną cementową warstwą przeciwwilgociową. Wnętrze poterny głównej przekształcono na strzelnicę broni małokalibrowej. To tylko fragment. Tu jeszcze dopowiem, że zwiedzanie akurat Fortu szóstego jest możliwe po kontakcie z Kurkowym Bractwem Strzeleckim w Toruniu, bo Fort szósty należy właśnie do tego bractwa. Zapraszam do zwiedzania tych no, pasjonujących, mrocznych trochę miejsc, czyli toruńskich fortów piechoty. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.